YONELLE bywa często nazywana um, mentorem pielęgnacji i myślę, że to się bardzo wpisuje w taki trend skinification, który teraz y, panuje, że klientki są coraz bardziej świadome, coraz bardziej ciekawe tych składników, coraz częściej zaglądają, czytają etykiety i wiedzą, znają się na pielęgnacji chyba coraz lepiej, prawda?
Tak, chyba rzeczywiście to jest dobre takie skojarzenie, bo skinification to ewidentnie duży trend, z jakim będziemy mieli do czynienia na przestrzeni najbliższych lat, a polega on na tym, że składniki charakterystyczne do pielęgnacji twarzy i skóry twarzy, czyli w obrębie zmarszczek, jakieś stymulatory, wypełniacze, nawilżacze, zaczynamy stosować w produktach nieprzeznaczonych do skóry twarzy, czyli na przykład do skóry ciała, do ust, po to, żeby uzyskać znowuż maksymalne, maksymalną skuteczność, wyciągnąć z nich maksymalne korzyści, bo przecież nie tylko skóra twarzy musi być dobrze zaopiekowana, a coraz bardziej znamy fizjologię skóry, dzięki temu coraz łatwiej nam zaproponować bardzo skuteczne produkty właśnie do innych obszarów naszego ciała.
Mhm. Mhm.
I, i to skinification właśnie na tym polega. Mocne, nazwijmy to przeciwzmarszczkowe składniki stosowane w innych rejonach twarzy niż, i w innych rejonach ciała niż tylko twarz.
Mhm. Ale no, ja to bardzo rozumiem, dlatego że też sama, samo doświadczenie skorzystania tych e, kosmetyków jest e, tak niesamowite i, i rzeczywiście te, e, to odżywienie, nawilżenie czuć od razu, że no, chciałabym je poczuć nie tylko na twarzy, ale i na całej, całej skórze. E, jak ten trend się wpisuje w nowości YONELLE z serii NUTRIFUSÍON?
Dosyć mocno, to znaczy nawet mogę powiedzieć bardzo mocno i mogę podać kilka przykładów, które trochę przemówią nam do wyobraźni, bo na przykład w naszym regeneratorze na usta stosujemy tak zwane kosmetyczne wypełniacze zmarszczek.
Mhm. Mhm. Mhm.
To jest bardzo ciekawy e, pomysł.
Mhm.
Polega na tym, że odwodniony, tak zwany liofilizowany kwas hialuronowy w postaci takich mikrogąbeczek nakładamy na skórę. Ten kwas hialuronowy łapie wodę, która odparowuje przez skórę i wtedy ten kwas hialuronowy zwiększa swoją objętość i daje efekt wypełnienia od środka.
Mhm. Wow.
I to na ustach jest widoczne. Widoczne dość szybko, bo te usta zaczynają być takie miękkie, ładnie gładkie, leciutko tak właśnie wypełnione.
Mhm.
No i oczywiście przy regularnym stosowaniu my ten efekt możemy podtrzymać i cieszyć się.
Okej, czyli to nie jest tylko taki efekt doraźny, że mam spierzchnięte usta, więc nakładam krem, który po prostu daje nawilżenie na jakiś czas, tylko rozumiem, że też w miarę stosowania ta skóra ust będzie coraz lepiej zaopiekowana.
Tak, tak, właśnie na tym to polega, że mamy krok po kroku odbudowę bariery naskórkowej. To bardzo ważny element, bo no jednak bardzo często mamy problem, e, ze spierzchniętymi ustami czy suchością ust w różnych okresach, e, roku, w różnych warunkach klimatycznych.
Mhm.
Więc tu krok po kroku odbudowujemy barierę, dajemy takie mocne stymulatory, właśnie na przykład te wypełniacze, e, hialuronowe, czy też mocne stymul-, mocno stymulujące peptydy, które też za-, znajdują się w, w tym regeneratorze na usta. I dzięki temu właśnie krok po kroku, e, usta stają się po pierwsze piękne, czerwień, taka różowość, my to nazywamy różowością ust, jest bardziej wyraźna, e, i, e, stają się bardziej odporne, więc my tą, to, te takie nasze problemy z ustami zaczynamy mieć coraz rzadziej i to, to jest ten fenomen tego działania, mm, bardzo silnego, regenerująco, odmładzającego.
Mhm. Dom, e, pamiętam, gdy pierwszy raz, e, spróbowałam tego, e, produktu, to aż jęknęłam z zachwytu, <laughs> przyznaję, że mówię takie, o, tak, to jest to, czego potrzebowałam.
Piękna historia.
E, I on nie tylko daje takie uczucie niesamowitego nawilżenia, ale też daje taki piękny glow na ustach, że mam wrażenie, że one po prostu od razu tak pięknie wyglądają.
Tak. Tak, w ogóle bardzo się cieszę, że to zostało zauważone, bo bardzo nam zależało na tym, żeby dać naszym klientkom produkt, który nie tylko regeneruje, czy, czy w dłuższym czasie odbudowuje strukturę ust i wypełnia, i, i powiększa, i robi cuda, ale też chciałyśmy mieć ten efekt pierwszy, taki, y, który daje efekt upiększający, bo błyszczyki lubimy stosować, ale to nie jest błyszczyk.
Mhm. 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 Tak.
Natomiast ten efekt połysku ust jest bardzo istotny po to, żebyśmy chciały regularnie stosować właśnie ten regenerator. I bardzo się cieszę, że to zostało już tak wcześnie zauważone, bo jest to bardzo celowe nasze działanie, e, które, e, uznajemy za bardzo ważne.
Tak, rozumiem, że pewnie mogłabym do tego też domieszać odrobinę jakiegoś pigmentu, żeby też sobie, e, sterować, że tak powiem, e, kolorem tutaj.
Tak, tak, tak. Oczywiście i to też właśnie obserwujemy, y, bardzo dużą chęć eksperymentowania, e, szczególnie młode dziewczyny, ale dojrzałe panie też coraz chętniej właśnie na przykład jakieś pigmenty do, do, do takich typowych regenerujących produktów, e, e, dodają i można sobie rzeczywiście troszkę zmienić ten rodzaj pielęgnacji w bardziej upiększającą.
Mhm. Mhm. No, super. E, wspominałyśmy o tym, że mogę do tego regeneratora dodać trochę, y, jakiegoś pigmentu wybranego przeze mnie, ale on też ma taki swój lekko różowy kolor i to nie wynika, y, wcale z... To nie jest pigment ani barwnik, tylko tajny składnik. Możesz coś powiedzieć?
Ten tajny składnik zdecydowanie Jest, e, jest bardzo ciekawy.
<laughs>
To są fermentowane lipidy z shikonin i one mają taki naturalny swój kolor różowy, e, przepiękny, który się nie zmienia w czasie, a wynika oczywiście ze składu tego, tego, tej mieszaniny całej.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ma, ma silne działanie antyoksydacyjne, więc ma dodatkowe działanie, ale faktycznie tak pięknie różowo wygląda i, i zachęca.
Wow, czyli nawet bar- to, co barwi, ma tutaj jakby wartość odżywczą.
Ma znaczenie, ma znaczenie regenerujące.
Niesamowite. No i oczywiście Ceramidy Supreme, które są podstawą całej serii.
Tak jest. To jest serce. Dokładnie tak. To jest serce, e, naszego regeneratora, czyli ceramidy w połączeniu z peptydami biologicznie aktywnymi, które bardzo silnie wzmacniają barierę naskórkową na ustach, co jest, jak wiemy, m-, bardzo istotne, żeby tą odporność skóry, e, na wiatr, na słońce, na suchość powietrza, na chwilowe jakieś takie zmiany właśnie w obrębie, e, tej, tego rejonu twarzy, żeby zaopiekować i żeby skóra po prostu tutaj była mocna, odporna, e, i pięknie wyglądała, e, dawała jeszcze taki dodatkowy blask ustom.
Mhm. Niedawno pojawiła się nowość od YONELLE z serii NUTRIFUSÍON. Jest to krem do ciała. E, mi on najbardziej przypomina ten, e, krem na noc, dlatego że też ma bardzo, bardzo gęstą, taką odżywczą formułę. E, co się składa na tą formułę i dlaczego ten krem jest taki wyjątkowy?
E, właśnie ta, to podobieństwo jest, e, bardzo nieprzypadkowe, absolutnie, ale też aż jestem zdumiona, że można go tak, e, porównać tak po, po pierwszej aplikacji, ale absolutnie jest to zasadne, bo baza tego kremu jest taka sama jak w kremie na noc NUTRIFUSÍON.
Mhm. Nieprzypadkowe. <laughs> Mhm. Czyli znowu tu mamy ten trend skinification.
Absolutnie skin-, skinification, czyli działanie takie jak, mm, działamy na twarz, najlepiej jak potrafimy.
Mhm.
Dzięki tej bazie wzmacniamy barierę tą ochronną skóry, co jest m-, bardzo istotne nawet w tym okresie, w który teraz wchodzimy, zima, jesień, zima, kiedy ta skóra rzeczywiście ma skłonność do wysychania, a jest to spowodowane uszkodzeniami bariery naskórkowej.
Mhm.
Więc my dzięki temu wzmacniamy barierę. Oczywiście też tutaj sercem, e, całej formuły są ceramidy Supreme, czyli połączenie, e, ceramidów, e, z biomimety-, me-, biomimetycznymi peptydami, które oprócz wzmocnienia bariery dają taki impuls skórze do produkcji kolagenu i ujędrnienia skóry na ciele.
Mhm.
Więc to jest absolutna bomba regeneracyjna i stymulująca skórę ciała.
Okej, czyli nie tylko nawilżenie, ale też ujędrnienie. Czyli mogę jeszcze liczyć na jakieś efekty?
<laughs> Jeszcze jakieś efekty?
<laughs>
No, y, w-, myślę, że mo-, możemy wymieniać bardzo długo. No tak, właśnie ujędrnienie, nawilżenie, elastyczność skóry, która jest, y, widoczna absolutnie po pierwszej aplikacji.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ona jest związana Z poprawą nawilżenia i zawartości wody w górnych warstwach naskórka, więc ta elastyczność, plastyczność skóry, ta zachwycająca gładkość. My o niej zawsze mówimy, to znak firmowy YONELLE i rzeczywiście w przypadku tego kremu na ciało widać tą zachwycającą gładkość skóry.
Mhm.
My się lubimy głaskać i dotykać, bo, bo jest efekt natychmiastowy. To, to jest absolutna duma. Jest bardzo ciekawy dodatek do tego kremu.
Mhm.
Mamy tam niewielką ilość mocznika, która, który bardzo szybko wz-, zwiększa tą plastyczność i miękkość skóry.
Mhm.
Więc to też daje nam dodatkowy impuls. Absolutnie bym zwróciła uwagę na peptydy ujędrniające, które są charakterystyczne właśnie do okolic na przykład oka czy zmarszczek na twarzy. My nie oszczędzamy, to nasza, nasze motto i nasza idea, żeby to, co najlepsze, dać tam, gdzie ma zadziałać.
Mhm. Mhm.
Więc tutaj też mamy dużą zawartość biomimetycznych peptydów ujędrniających, stymulujących. No i ten cały komplet składników daje te, te efekty, o które myślę, że większość, większości nam chodzi, bo, bo po prostu o skórę ciała też musimy dbać. Często pomijamy ją przy zaganianiu, zabieganiu, zmęczeniu, a to jest równie ważny obszar twarzy.
Tak, no myślę, że też często em, rozmawiałyśmy o tym już, już wcześniej, że, że właśnie często traktujemy trochę tak bardzo dbamy o nas, naszą twarz, a zapominamy o tym, o całej, o całej reszcie i, i wydaje mi się, że, że wiele kremów jakby stosuje dużo mniej bogate formuły na, na ciało niż, niż na skórę twarzy, prawda?
Tak, to, to jest uzasadnione. Tak, oczywiście, ponieważ tutaj już mamy duże ilości, duże objętości produktów.
Mhm.
Też jest mniejsza skłonność do wydawania dużych pieniędzy na pielęgnację ciała.
Mhm.
Natomiast no, oczywiście z formułą i bogatością formuły gdzieś tam to w parze idzie ta, ta cena produktu. Ale postaraliśmy się tak dobrać i bazę produktu, która ma fundamentalne znaczenie, i składniki aktywne, żeby nasze klientki pokochały również ten krem do ciała i stosowały go codziennie, tak jak stosują codziennie kremy, kremy na twarz.
No myślę, że te, zwłaszcza teraz, kiedy e, to na pewno suche powietrze z kaloryferów nam da w kość, to, to myślę, że tym bardziej skóra robi się taka szorstka i napięta. Myślę, że tutaj otulenie ją tą warstwą e, tej niesamowicie bogatej formuły będzie, będzie nie tylko dawało ulgę, ale też przyjemność stosowania.
Mhm. Myślę, że duża przyjemność, bo rzeczywiście to, co czuć od razu, to jest ta gładkość skóry, to nawilżenie, o które nam chodzi. Skóra się nie łuszczy, a wiemy, jak to pod ubraniami się dzieje, więc bardzo, bardzo zachęcamy do przetestowania, do stosowania i pamiętajmy, że regularność tu też jest istotna.
Mhm. Do regeneratora jest y, dołączony jadeit.
Ale on ma inny kształt niż te jadeity, które znam.
Tak, on ma kształt z taką, ym, charakterystyczną kuleczką na końcu, a to po to, żeby można było sobie łatwo wykonać masaż skóry ust, ale również będziemy go polecać do masażu okolicy oka, bo również się tutaj bardzo sprawdzi. E, no jest to perełka, bym powiedziała. <laughs> Bardzo, bardzo jesteśmy szczęśliwi, że udało się dołączyć taki, e, ala gadżecik do, e, do regeneratora, e, ale jest ważny, bo on pokazuje, że fajnie jest skupić się trochę na pielęgnacji, fajnie skupić się na rytuałach, a na pewno zaprocentuje to właśnie w postaci pięknego efektu i pięknych ust gdzieś na końcu.
Pięknie. Myślę, że to też jest piękny prezent, bo rozumiem, że to jest taki produkt, który pewnie sprawdzi się u każdego, że, że każdy może skorzystać z, z tego typu pielęgnacji.
Tak. M-, e, na pewno tak. Jest to przepiękny taki gadżecik, który też e, ja osobiście, e, em, bardzo chętnie będę w torebce nosić i rzeczywiście sobie w ciągu dnia nakładać, e, regularnie ten, ten produkt na usta.
Tak.
E, Przepiękny prezent, który też pokazuje, e, skuteczność, e, całej marki. E, I już wiem, że panowie mimo tak bardzo biżuteryjnego opakowania będą panią podkradać. <laughs> Już wiem, że to się powoli będzie działo.
Nie, będę musiała sobie podpisać.
Widać symptomy. <laughs> Chyba tak, musimy pilnować naszych rzeczy, ale, ale panowie też mają ten problem na ustach, e, często, więc, e, e, być może też będzie taka, e, taka, takie życie, mm, tego kremu.
Mhm. Te, ten niesamowity komfort aplikacji czuć też w kremie do ciała, bo on niesamowicie wtapia się w skórę. No jest tak bogaty, ale też niesamowicie dobrze się wchłania.
Tak, też właśnie w ten sposób sterowaliśmy, e, formułą, em, balsamu do ciała, żeby on szybciutko wnikał, szybciutko, szy-, szybciutko wtapiał się w strukturę skóry, tak żeby od razu można było założyć ubranie, żeby się nie lepił, a dawał to wzmocnienie, szybkie wzmocnienie i regenerację.
Mhm. Wow, czy, te, czy długo trwa opracowywanie tych formuł? Rozumiem, że one są oparte też na tych formułach do twarzy, więc można bardzo wykorzystać, e, to pewne doświadczenie.
Pewne doświadczenia można, ale każdy produkt ma swoją, e, swój, swój cykl, e, opracowywania i to długo często trwa.
Mhm.
Nad, też może nie zdradzę tajemnicy, jak powiem, że nad, e, m, regeneratorem na ust pracowaliśmy wiele lat. To nie jest rok, to nie jest dwa, ponieważ dojście do takiej pełnej satysfakcji, e, rzeczywiście było bardzo długotrwałe. Były długie testy, były reformulacje, były optymalizacje receptury, więc to był bardzo długi proces.
Ale zdecydowanie warto było czekać.
Warto. Oj tak. <laughs>